Witam, gGorng, to już ósmy odcinek Survivalu z gGorng. Ten odcinek będzie trochę inny, będzie opowiadam przygodę. Dobrze, zaczynajmy. Postanowiłem zwiedzić pustynię, bo tu widać jakieś mury. Dlatego tam idziemy. Co to jest w wodzie? Jakieś światło? Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. Znowu. Jakiś portal. Nieaktywny. Nie ma przycisku. Pewnie jest aktywny tylko z drugiej strony. Dobrze, spotkamy się w tym zamku. No dobrze, jesteśmy w zamku. Patrzcie, co się tu dzieje. Dwa creepery. Nie będzie łatwo. No jakoś to wygramy. Tę bitwę. Trzeba zobaczyć, co jest w środku. Bardzo mnie to ciekawi. O nie. Niedobrze. Jeszcze mogę dednąć. Nie mam za bardzo zapasów jedzenia. No ale... O, shit. Może już lepiej to wybuchnie. O, jest, udało. Wysadziły się wszystkie. Jeszcze jeden. No dobra, warto było teraz zaryzykować. Jakaś książka. Zobaczmy, co tu jest. Przegraliśmy bitwę, wszyscy zginęli, tylko ja przeżyłem. Pójdę do podziemi i zablokuję wejście, to ten błąd i przynajmniej przeżyję jeszcze trochę. Najpierw włożę rzeczy do skrzynki koło posągu. Wejście do podziemi zasypię. Coś się zapowiada, może jakaś przygoda. Który to może być posąg? A, ten miecz. Zobaczmy, co jest tutaj. Mówił jakiś... Ło! Ale itemy. Legendarna zbroja. No, takich kilofów nie biorę raczej, albo wezmę już ten kilofanek. No i założę tę zbroję. Zawsze jakaś lepsza ochrona mojej stalowej. Chyba była jeszcze książka. Jest. I co tu pisze? Tak oto odłożyłem swoje rzeczy do skrzynki. Mogę teraz iść do podziemi. Ciekawe, ile przeżyję z moimi zapasami. PS, postscriptum, wejście zasypałem żwirem. Dlatego tu były te narzędzia.
Na pewno tu. Spotkamy się już tam na dole. No dobrze, zeszliśmy na dół. I co to za szkielet krater? Legendarny bohater. A tu są jakieś dwie skrzynki. Tą zobaczymy najpierw. Początek końca. I dziwna nazwa. Widać, że on tu zginął, był szkielet. Tak udało mi się uciec. Niestety nie mam narzędzi, żeby kopać tunel. Na powierzchni jest zbyt niebezpieczny. Ciekawe, kto ich w ogóle zaatakował. Może jakaś przygoda. Przynajmniej po tych książkach. To kolejna książka. To się nazywa koniec. Kończy mi się zapasy z tego, co mi zostało. Przeżyję najwyżej 2 dni. A, to dlatego zginął. Jeśli ktoś znajdzie tę książkę, niech poszuka książki Ostatnie życzenie. Znajduje się na pomieszczeniu. Dziwna nazwa książki. Muszę wiedzieć, że już zginie. Tu znalazłem jeszcze jakąś skrzynkę. O jest, to ta książka. Proszę, odbuduj zamek i przeczytaj książkę Legenda. Uwaga, po jej przeczytaniu podejmiesz się trudnej i niebezpiecznej misji. Ja jestem gotowy na przygodę. Jest jakaś odmiana, trochę tu nudno było. Tu jakaś skrzynka. Legenda. Tylko mój potomek znajdzie to miejsce. Twoim zadaniem jest znaleźć portal do innego wymiaru i zniszczyć tam obelisk. I portal, uwaga, czyha tam zło. Jeśli nie podejmiesz się tego zadania, świat ulegnie zagładzie. Wskazówkę znajdziesz wysoko, ale gdzie? Nikt nie zdążył tego napisać. Coś się wymyśli. Mam oddać jego zamek nie materiałów. Piasek wygląda dziwnie, właśnie go kopię. Jakaś skrzynia i surowce, zapasy. Zapasy znajdujące się w tej skrzyni mają służyć jako surowce do odbudowy zamku. Czyli on nie wyglądał tak, musi wyglądać inaczej. A to tylko ruina. Nie może być wysoko. Wysoko jest na pewno w górach. Jakoś stąd wyjdziemy. Trzeba jakoś... Oh shit. No dobra, nic się nie stało, jakoś stąd wyjdziemy. Musimy dojść do bazy i wziąć jakieś jedzenie. Wyruszamy na poszukiwania. Spotkamy się w domku. Wzięliśmy jedzenie ze skrzynki, w międzyczasie rozejrzałem się po okolicy. Jest tu jedna bardzo wysoka i dziwna góra, bo jest tak jakby ucięty czubek. Może tam powinniśmy się udać. What the fuck? Co to było? Dziwne, ktoś chciał nam celowo przeszkodzić w misji. My się tak łatwo nie poddamy. No dobrze, idziemy dalej.
Ale nie tędy. Tylko tu jest wejście do tamtej góry, tak jakby wyjście na górę. No. Już pokażę wam tą drogę, jak chcecie, bo zrobię pauzę. Mam nadzieję, muszę się wspinać, to się może przydać. Dobra, ten syf się raczej nie przyda. No, fajny most. Nie wiem, to było w poprzednim odcinku. Ten odcinek, nie wiem jak wyjdzie ta przygoda. Zapowiada się dość ciekawie. Mam nadzieję, że będzie dosyć fajnie. Przynajmniej miałem taką nadzieję. Gdybyście chcieli więcej przygód, żebym pisał scenariusze, to mówcie. Shit, Creeper! No, ta góra naprawdę dziwnie wygląda. Ciekawe, co tu się znajduje. Jakieś szkło, nie wiadomo skąd. Chyba tu jest. Bo tu jest jakaś skrzynka. O, kolejna książka. Pod tytułem Wejście. Sytuacja znaleźć portal, dźwignia otwiera miejsce. PS, wejście znajduje się na dole. No tylko naprzeciwko tego. No dobrze, spotykamy się tam na dole. Spotykamy się na dole. Zobaczymy, czy coś tam się zmieniło. Bo tam wcześniej wchodziłem, to nic nie było. To dirt. O, jesteśmy. Tutaj się otworzyło przejście. Jak widzicie, ja nie mogłem go znaleźć bez tego. Sprytny mechanizm. Skaczemy. Miejmy nadzieję, że przeżyjemy. No tu jest jakiś portal, przechodzimy w niego. Niby do innego wymiaru. Ciekawy. Odłożę swoją starą zbroję do skrzynki. O, lagi mam jeszcze. No, scenariusz pisałem fajny. Dobrze, wróćmy do przygody. Przeczytamy sobie te dwie książki, tych dwóch też nie chcą się nic zmieścić. O, jabłka. Już chyba wiem do czego. No tu się niby teoretycznie da przejść, chociaż nie wiem, lepiej użyć jabłka. Ten wymiar jest tylko przejściowy, zniszcz ten portal, drugi znajduje się niedaleko. Jednak to nie jest jeszcze ten wymiar jakiś przejściowy, ciekawe, chyba nic nie będzie. Tylko taki do przejścia. Nie wiem, czy jakaś trudna walka, zjedz jabłko i idź prosto. Do tego była wskazówka. Dobrze, zjem te jabłko. To jest dobre pro jabłuszko. Naprawdę dużo daje, można dzięki niemu pływać w lawie. I to się nam przyda. Ciekawe, kto to był ten, kim był ten bezimienny. Dobrze, teraz to możemy sobie przechodzić. To nam nic nie robi, ale musimy się spieszyć. Sorry, chrypę mam.
Podobno mamy mało czasu na ocalenie świata. O, wyszliśmy. Tu miał być gdzieś drugi portal. Idź prosto, prosto. Ale ja prosto tutaj nic nie widzę. O, tu jest portal. I kolejna skrzynka. O, łuk. To już tych strzał nie potrzebuję. Legendarny łuk. Słyszałem o jakiejś legendzie, ale nie myślałem, że będę jej członkiem. Świadkiem tej legendy bym przeżyła na własnych oczach. Pozwólcie znaleźć ostatni portal. Weź magiczne jabłka i łuk. Dokonaj tego, czego ja nie zdołałem dokonać. Podpis bezimienny. No to skaczemy w nieznane. A czekajcie, zapomniałem zniszczyć tamtego portalu. Inaczej świat może ulec zagładzie. Dobrze. Pokażę wam już, jak tam będę niszczył tamten portal. No więc wróciliśmy tu. Trzeba uszkodzić ten portal. Myślę, że to go powinno uszkodzić. No to wygląda jak kopia mojego domu dosłownie. Zobaczymy. O, shit. Nie, tego lepiej nie zwiedzać. No i tak tam nic nie ma, musimy gdzieś po jabłko. Dosyć dobry łuk, wam powiem. Legendarny w końcu. No dobrze, idziemy. Jesteśmy niezniszczalni. Dobry ten legendarny kilo. A to jest mój na stałe. Ciekawe, co za walka mnie tam czeka. Sam nie wiem, ale jakoś to będzie. No, doszliśmy z powrotem tu. No, skrzynkę już braliśmy. No w ogóle wyrzuciłem tej lawy resztę rzeczy. Dobrze, przechodzimy przez ten portal. Mamy go też zniszczyć po drugiej stronie. Więc dobrze. Niszczymy ten portal raz na zawsze.
No. Co to jakiś obelisk, odwrócony krzyż? Ale co tu się stało? No tam będzie trzeba zejść na dół, albo coś tu słyszę jakby Witchera, ale nigdzie go tu nie widać. No, zobaczymy. No widzicie, nic nie było, a nagle nie wiadomo skąd pojawił się Witcher. Dziwny. Ciężkie starcie z nim. Ale w końcu to boss. No tak w ogóle ja nie włażę z tego dołu, może lepiej było wejść do wody. Się tak zastanawiam, bo nie wiem, jak mnie tak bić. No i nie wygląda to za dobrze. Ale można nacelować spod wody, to też jest złe. Może nam się tlen skończy. Słabo go widać, ale jakoś sobie poradzimy. Musimy to przeżyć. Ta walka nie będzie łatwa. Ale damy radę. No jeszcze z moim celowaniem do gówna jest ciężkie do zabicia. Z miecza jeszcze tego nie można bić, bo to musi stracić pół HP. Żeby można było to bić z miecza. Około pół HP. Czyli zaraz to podleci i się załatwi to szybko i sprawnie. O, shit, jakie dziury. Zaraz go załatwimy, jak nas szybciej nie wysadzi. My go załatwimy. Widziałem na górze jeszcze jakiś portal. Udało się. Ledwo, ale się udało. Trzeba jabłko szybko zjeść, żeby nie zginąć. No, ale zniszczenie. O, co się stało z tą krainą, chociaż ona była niby cała opanowana przez zło. Nie była to lekka walka. Zobaczcie, zbroja prawie padła. Legendarna zbroja ledwo to przetrzymała. Jeszcze zombie znikąd się pojawił. Obelisk, czekajcie. Coś dziwnego dzieje się z czasem. Patrzcie, nagle po zabiciu tego Witchera zrobił się dzień. Dziwne. Jakby to był boss. Ale może on sterował tym obeliskiem, a może nie. Co tu pisze w książce? A najpierw zniszczymy to do głów ludzkich. Najpierw to kilofem zniszczyć. Do tego obelisku, ale same głowy mogą tworzyć jakiś symbol, dlatego najpierw lepiej je zniszczymy.
No jakoś się nam udało. Ledwo. To nie była łatwa przygoda. Nie należała do miłych. Powrót. Przeczytamy sobie tę gratulację. Udało ci się ten portal prowadzi do domu. Po powrocie zniszcz portal po drugiej stronie. No dobrze, zostało nam przejść przez portal. No dobrze, pora przejść przez ten portal. To jest jeszcze Creeper. W ogóle sporo się w tym świecie zmieniło. Jakiego zniszczenia dokonał. Jeden potwór, potężny potwór. W ogóle. Obelisk był dziwny. Dziwny symbol. Odwrócony krzyż. Było naprawdę hardkorowe wyzwanie i ciężkie. Legendarna zbroja mało co pomogła. O, gdzie my jesteśmy? To ten portal, który był nieaktywny. Miałem go zniszczyć, to właśnie go niszczę. Mi się tylko nie utopił. Raczej wątpię. O, ten mi się kończy niedobrze. Ja, udało się. Portal jest nieaktywny. Nasza przygoda się by tu zakończyła, ale w książce Ostatnie życzenie było jeszcze jedna rzecz. Mieliśmy odbudować zamek. I co tu jest nie tak? Mi się wydaje, że te wieże były wyższe, bo nikt nie buduje takich małych wież obronnych. What the fuck this is? Lol. No to się koledzy bawili. Dobre. No. Jeszcze szkielety tu łażą, trzeba jakieś bramy tu zrobić. No, może idziemy tu na dół, wziąć te zapasy do odbudowy. <coughs> Sorry. Odłożyć trzeba to niepotrzebne. No cóż, mogę nie wyrzucać reszty książek, ale mi to było niepotrzebne. Gdzie my w ogóle byliśmy? Nie było łatwo i ten dziwny obelisk, że przejściowy wymiar. Te jabłka. Pierwszy raz widzę takie jabłka.
PS, to miało być do tej historii. Więc naprawdę wiem, co to są enchantowane jabłka. No dobra, wróćmy do historii. Posąg dosyć fajnie wygląda. Wiem, że to było takie małe. Musimy się jakoś wdrapać na mury, nie ma za bardzo czym. No może pokażę wam mniej więcej ukończone wieże.
Witam was po długiej przerwie, to kilka godzin się męczyłem z tym zamkiem. Budowa nie trwała aż tyle. Ale zbieranie surowców jeszcze potrzebnych. Ale wróćmy do naszej historii. No dobrze, odbudowałem zamek. Mniej więcej tak on kiedyś wyglądał przed tym atakiem. Ogólnie ta przygoda to była dla mnie hardkorowa. Znikąd pojawił się Witcher. Zobaczymy sobie okolice. Każda wieża jest taka sama, tak jak miało być w planach. Nie wiem, kiedy podejmę się następnej przygody. No to nie było łatwe. Jeszcze męczenie się z tym. No ogólnie fajny zamek zbudowany. Tylko zastanawiam jedno, kim był ten bezimienny wojownik. Pisało w książce, że jakimś przypadkiem, ale możliwe? Zbroja ledwo przeżyła. Znaczy przetrwała po walce z tym bossem. Ruszymy. Nie każdy ma taką szansę jak ja. To była przypadkowa wyprawa, która zmieniła się w przygodę. Jeszcze ten posąg. I tam złoto, nic nie będę burzył. Ten zamek sobie stoi. Teraz wrócę do domku, gdzie było to zejście, a nie będę się bawił, tam jest. Ale ja sobie skoczę. I tu powinno być wejście do domku. No shit, jeszcze potwory mogą tam zrobić bramę. No dobra, o widzicie, tu jest domek. No na to, że to koniec przygody. Mogę nie już takich książek, tak jak miał trofea. No ale cóż. Jeżeli chodzi o tą przygodę, to było na tyle. Do zobaczenia w odcinku 9.